Studio Dziennik, dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a to jest program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. A dziś naszym gościem jest doktor nauk medycznych Bohdan Woronowicz, psychiatra, specjalista i superwizor psychoterapii uzależnień. Nasz gość stworzył i przez kilkadziesiąt lat kierował ośrodkiem terapii uzależnień w Instytucie Psychiatrii i Neurologii w Warszawie. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Nawet 12 godzin dziennie spędzały w internecie dzieci w ubiegłym roku. To najnowszy raport Państwowego Instytutu Badawczego NASK. Oczywiście po części to efekt pandemii, bo ponad 7 godzin młodzi ludzie spędzali na zdalnym nauczaniu, ale kolejne godziny, ponad 4 już na rozrywce. Panie doktorze, można powiedzieć, że sami prosimy się o uzależnienie, nie wiem, od technologii, od internetu?
Znaczy, ja myślę, że to, co się dzieje w tej chwili, to chyba można nazwać już epidemią, dlatego że ta ilość czasu, jaka jest przez głównie, bo znaczy to, że dorośli no, mają tam swoje sprawy i że siedzą przy komputerze, to jest jedno, ale na ogół jakoś tam są zahaczeni w społeczeństwie, w pracy i tak dalej. Natomiast jeżeli mamy młode osoby, i to, co zresztą pan powiedział, tych 12 godzin, ja myślę, że są takie osoby, które nawet więcej czasu spędzają, to już jest bardzo źle. Ja od jakiegoś czasu już miewam takie sytuacje, że do mnie jako do specjalisty przychodzą rodzice z dziećmi, no i okazuje się, że z ucznia bardzo dobrego nagle coś się dziwnego zadziało i oni nie bardzo wiedzą co, no robi się uczeń, który no, ma problemy z przejściem do kolejnej klasy. Rodzice są wtedy wzywani do szkoły, wszyscy się martwią, no i zaczyna się analizować, co takiego się dzieje. I okazuje się, że to wcale nie był powód do zadowolenia dla rodziców, którzy dotychczas cieszyli się, że dziecko, synek najczęściej, siedzi w domu, siedzi w pokoju.
Został domatorem.
Dzieci, tak, rodzice się cieszą, że jest domatorem, że jakimiś tam łobuzami gdzieś nie chodzi, nie rozrabia, nie ćpa i tak dalej, i tak dalej. No i później się okazywało, że ten młody człowiek, który siedział w domu, w swoim pokoju, za zamkniętymi drzwiami, no, zajmował się komputerem. I okazywało się, że siedział na przykład do 4 czy do 5 rano pokoju przy laptopie czy przy komputerze. No i wiadomo, że jak trzeba o 7 wstać i iść do szkoły, to po pierwsze robi się to bardzo niechętnie, a po drugie na lekcjach się podsypia i koniec. I stąd takie właśnie wyniki.
Panie doktorze, a gdzie jest ta granica, gdzie możemy powiedzieć, że to jest już uzależnienie, a nie wiem, nadmierne, problemowe korzystanie?
Znaczy to jest takie pewne kontinuum i są zawsze sygnały, że coś złego się dzieje, że załóżmy ten spędzanie czasu z komputerem, jeżeli się wiąże z tym, że zaczyna się jakieś, zmieniają się warunki w szkole, w tym sensie, że z tego dobrego ucznia robi się bardzo zły uczeń. Jeżeli się okazuje, na przykład rodzice mają gdzieś na jakieś rodzinne spotkanie iść, a dziecko robi wszystko, żeby z tymi rodzicami nie iść tam.
I to są już te sygnały.
I to są sygnały, które należałoby coś z tym robić, bo wiadomo, że od tych nowych technologii, że ich nie unikniemy. Natomiast to jest ogromna rola głównie rodziców, żeby te dzieci uczyć racjonalnego korzystania. Natomiast problem się zaczyna wtedy, kiedy pojawiają się pierwsze szkodliwe jakieś sygnały, że to coś tam idzie nie tak jak dotychczas.
A można powiedzieć z góry, ile godzin korzystania na przykład z internetu to jest taka strefa bezpieczna?
Ja myślę, że dla różnych osób różnie, natomiast ważne jest, co się robi w międzyczasie i co się robi w tym internecie, bo też jest ileś różnych możliwości. Są tacy, którzy grają, są tacy, którzy zdobywają wiedzę, są tacy, którzy, nie wiem, też w coś się tam bawią i tyle. Także to trzeba indywidualnie rozpatrywać, natomiast trzeba być czujnym. No.
Co trzeci nastolatek według tego raportu wspomnianego wskazuje, że ma tego świadomość, że już problematycznie użytkuje tego internetu, czyli za długo chociażby przebywa online. Chciałem zapytać o to, czy już widać efekty w zachowaniu tych młodych ludzi, tego pokolenia, no, którego, tak jak pan na początku powiedział, już jest ogarnięte tą epidemią.
No tak, dlatego że ci młodzi ludzie mają problemy z kontaktami w realu. Jeżeli się głównie prowadzi życie towarzyskie poprzez sieć, no powiem jedną rzecz. Jeden z moich przyjaciół był w Stanach w takim ośrodku, który leczył te młode osoby. On tak w ramach poznawczych też specjalista terapii uzależnień.
I on mówi, wiesz co mówi, dla mnie to był szok. Ja z tymi młodymi ludźmi rozmawiałem i oni nie umieli złapać dystansu. Oni nie potrafili rozmawiać z takiej odległości, tak jak my siedzimy, tylko on stał przede mną tuż, tuż i właściwie nos w nos i ze mną rozmawiał. Czyli w takiej mniej więcej odległości, w jakiej jest od ekranu.
Jak przed ekranem monitor.
O, no.
A jakie mogą być skutki za kilka, kilkanaście lat? Bo ci młodzi ludzie dzisiaj się uczą, skończą szkołę, rozpoczną pracę zawodową, założą przede wszystkim rodzinę. Jakie mogą być efekty tego?
No to nie wiadomo, czy to tak ładnie pójdzie, jak pan mówi. Dlatego, że po pierwsze będzie trudno z nawiązaniem pewnych kontaktów i byciu w relacji z drugim człowiekiem. Bo tego oni się nie...
Czyli mogą mieć problemy z założeniem rodziny już.
Tak, oni nie umieją być z drugim człowiekiem często. Dlatego, że wszelkie kontakty nawiązują poprzez sieć.
To samo może przełożyć się na pracę zawodową, gdzie są potrzebne kontakty, rozumiem, na przykład interpersonalne.
No, są potrzebne, ale znów z drugiej strony zależy, co się w tym komputerze robi. Ja miałem takich pacjentów, którzy nie mogli wykonywać swojej pracy, dlatego że do pracy potrzebny im był komputer, ale w tym czasie, kiedy powinni pewne zadania związane z wykonywaną pracą robić, oni wchodzili na te różne strony, które ich bardziej interesowały. Nie wiem, dochodziło do sytuacji takiej, gdzie tu miałeś na pulpicie zawodowe rzeczy, przestawiać można było łatwo i się grało. Albo jakieś porno oglądanie.
Mhm. Szlaban czy ograniczenie dostępu do komputera, czy internetu, czy telefonu dla tych młodych ludzi młodym ludziom może wywołać agresję, może powodować.
I oczywiście to wywołuje agresję, bo jeżeli się przegapiło ten moment, kiedy można jeszcze było uczyć racjonalnego korzystania z sieci czy z internetu komputera, to później, kiedy próbujesz ograniczać, to to jest traktowane jako zamach na moją wolność. Ty mi coś zabierasz. I dlatego tak ważna jest rola rodziców w tym, żeby uczyć no, jakiegoś racjonalnego korzystania, to znaczy w odpowiednich godzinach, w odpowiednich dniach i tak dalej. No to, co na przykład w tej chwili w Chinach jest, ponieważ jest ogromny problem z tymi młodymi graczami, to tam wprowadzono zasadę, i to bodajże teraz w sierpniu chyba gdzieś czytałem, że korzystanie z internetu dla tych osób, z tym, że ja nie wiem zupełnie, jak oni będą to badać, mierzyć, sprawdzać, to jest piątek, sobota, niedziela do godziny 21, tam od 20 czy od którejś, i Od 22 do rana nie ma takiej możliwości, żeby korzystać z tego. A wszystko po to, żeby ograniczyć ten dostęp i zmniejszyć szanse na uzależnianie się.
Mówi pan o tym, że rodzice powinni zauważyć ten moment, kiedy trzeba nauczyć młodych ludzi racjonalnego korzystania z internetu. Rodzice, czy możemy powiedzieć, że to jest jakiś wiek, nie wiem, rodzice tego, żeby, taka podpowiedź dla rodziców, żeby oni wiedzieli, kiedy to zrobić, nie wiem, bo oni raczej nieświadomie, prawda, przegapiają ten moment.
Tak, tak. Są pewne zasady takie. Ja zresztą taką książkę ostatnio napisałem, 2 miesiące temu wyszła. I tutaj o tym problemie napisałem, gdzie podałem sugestie Amerykańskiego Towarzystwa Pediatrycznego, które określa, kiedy no, w miarę bezpiecznie jest, na jaki czas, na jak długo i w jakim wieku dzieci no, dopuszczać do tego. Tam jest tak na przykład, że dzieci tam do drugiego roku czy półtora, 18 miesięcy nie powinny w ogóle mieć dostępu do ekranu, a później robi się to stopniowo, na przykład w obecności rodziców, którzy tłumaczą pewne rzeczy, jakie są.
Tak jak kiedyś trochę z telewizorem było, mam wrażenie.
No ale to mówię w ogóle o ekranach i tutaj będzie też sprawa z komputerem czy z internetem.
Mhm.
I dlatego no, trzeba bardzo, bardzo być czujnym, żeby nie robić tego za wcześnie. A u nas co się dzieje? No to Państwo pewnie wszyscy wiedzą, że jest w wielu domach tak, że dla świętego spokoju małemu dziecku daje się laptopa i czy tego, żeby sobie oglądało, żeby sobie grało, żeby majstrowało.
Telefon, żeby se bajki oglądało.
Dzieci w tej chwili podchodzą do telewizora i przesuwają palcem ekran, prawda?
Mhm.
Także
Mówimy o młodych ludziach, mówimy o dzieciach, młodzieży, ale dorośli też mają problem chyba z technologiami.
dorośli mają też, bo jeżeli przychodzi do mnie tatuś z mamusią i z synkiem i narzekają na tego synka, że on głównie siedzi w komputerze, a synek mówi, jak kiedy już oni to powiedzą, mówi: ojciec, a to co ty robisz, jak przyjdziesz z pracy? Ty też siadasz do komputera. I to nie ma się co dziwić, że synek powiela te zachowania swojego ojca czy rodziców.
Mhm.
Także
Też potrafimy nawet kogoś ignorować w czasie rozmowy, prawda? Bo jeżeli rozmawiamy tak, jak my rozmawiamy, pewnie zdarza się nawet panu w czasie rozmowy, gdy pana rozmówca nagle wyciąga telefon na przykład, prawda?
no jest, to jest nawet taka nazwa phubbing, to znaczy No, ważniejszy w pewnym momencie staje się to, co się dzieje w tej aplikacji, nie wiem, głównie chodzi to o media społecznościowe i bardzo często widzimy, że ktoś się wyłącza, siedząc w towarzystwie innych osób i zamiast z nimi rozmawiać, to się wyłącza i zagląda tam, coś majstruje. Oczywiście, że może dostać jakiś sygnał i trzeba na to odpowiedzieć, ale są tacy, którzy po prostu tu życie się toczy, a on siedzi i tam dłubie.
Warto z tym walczyć? Powinniśmy sobie zdać z tego sprawę i coś zrobić?
Znaczy, wie pan, po pierwsze to jest przejaw lekceważenia tych osób, z którymi się jest. Walka walką, ja nie lubię tego słowa walka, ale ja myślę, że to trzeba się uczyć pewnej kultury i zdawać sobie sprawę z tego, w jaki sposób to może być odbierane właśnie jako przejaw olewania takiego lekceważenia. I tak się nie powinno robić. No.
Można powiedzieć, że radziliśmy sobie już z falą uzależnienia od alkoholu, narkotyków, a teraz, nie wiem, czeka nas właśnie takie cyfrowe tornado.
Nie, no to już jest. Ja myślę, że problem z tymi aplikacjami, które są dostępne dzięki nowym technologiom, ogarnął znacznie większą ilość osób w porównaniu z alkoholem czy z narkotykami.
Czyli jest gorzej niż było.
Ja myślę, że jest dużo gorzej, jeśli chodzi o zasięg tego. Poza tym pamiętam lata 80., jak u nas się zaczął problem z narkomanią. Myśmy mówili o uzależnieniu fizycznym, psychicznym i jeszcze coś takiego jak uzależnienie społeczne. Uzależnienie społeczne polega na tym, że no, pewne zachowania wynikają z trendu, mody tego otoczenia, tego środowiska. No i rzeczywiście w okresie tej narkomanii lat 80. i później były nawet takie rejony, okręgi, gdzie miasteczka, gdzie ogromna ilość młodych ludzi brała narkotyki, dlatego że znalazł się tam ktoś jeden, nauczył drugiego, drugi trzeciego i tak dalej, i tak dalej. I właściwie po to, żeby jakoś się utrzymać w kręgu tych swoich rówieśników, trzeba było robić to, co oni też robią.
To dzisiaj tak jest z mediami społecznościowymi.
I dzisiaj to się dzieje właśnie z tym, że jeżeli chcesz istnieć jakoś w środowisku, nie wiem, klasy, szkoły, no to musisz być na fejsie, prawda? Musisz uczestniczyć w tym i tak dalej. Ja nie tak dawno miałem problem, zastanawialiśmy się odnośnie tego, jak wnuczki tam 10-11-letnie, jak to zrobić, żeby nie czuły się wykluczone ze środowiska, dlatego że Rodzice ich kolegów w znakomitej większości zezwalali na to, żeby kiedy dziecko chce, miało dostęp. Myśmy, tam czy moja córka, czy starali się, żeby te małe no jakoś racjonalnie korzystały w określonych godzinach, w określone dni i tak dalej, i tak dalej.
To wszystko, o czym rozmawiamy, już na koniec chciałem zapytać, to wszystko, o czym rozmawiamy, może prowadzić do bardzo poważnych konsekwencji, depresja i takich poważnych rzeczy.
Tak jest, to już poza fizycznymi różnymi historiami, dlatego że taka epidemia otyłości młodych ludzi to też się wiąże.
To już mamy.
Ja pamiętam, jak ja przychodziłem ze szkoły, to rzucałem worek, leciałem do chłopaków na podwórko pograć w piłkę. A w tej chwili tego się nie robi, tylko siada się do komputera czy do smartfona i tak dalej. Są poza tym, były takie wskazówki na przykład, żeby dzieciom nie udostępniać smartfona przed 16 rokiem życia. Oczywiście to się wiązało z poziomem no, takiej dojrzałości psychicznej, ale takie nawet były sugestie, żeby nie dawać za wcześnie tego dostępu i tyle. No.
Ale technologia nie jest zła, tylko trzeba korzystać z niej z równowagą.
Znaczy nie ma szans na to, żeby bez tych technologii dzisiaj utrzymać się w życiu. Natomiast cała sztuka polega na tym, żeby to robić w sposób rozsądny, wyważony.
Dziękuję bardzo za rozmowę Państwa i moim gościem był doktor nauk medycznych Bohdan Woronowicz, psychiatra, specjalista, superwizor psychoterapii uzależnień.
Dziękuję bardzo.
To program Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.